Dobrym komentarzem do dzisiejszego fragmentu Ewangelii jest list Świętego Pawła do Rzymian, w którym Święty Paweł odsłania wnętrze człowieka. Mówi, że w nas są dwa prawa, które wzajemnie się zwalczają. Prawo nowego człowieka, który chce żyć zgodnie z wolą Bożą, z przykazaniami Bożymi, a jednocześnie prawo, które mieszka w ciele, które które powoduje, że łatwo przychodzi mi chcieć tego, co dobre, natomiast czynić już mi jest bardzo trudno. Po co taka Ewangelia? Po co takie słowa, w których dowiadujemy się o naszej kondycji? Czy to ma nas poniżyć? To ma nas jakoś zdołować, żebyśmy po prostu siedli, rozpłakali się i, i załamali? Z dobrej świadomości swojej nędzy pochodzi. Taka dobra postawa stanięcia przed Bogiem w pokorze, powiedzenia: Panie Boże, ja znam to, znam to prawo, które jest we mnie. Ja wiem, że, że ja coś postanowię sobie, będę chciał się zmienić, ale wiem, że mi będzie trudno. Wiem, bo taki jestem, bo, bo we mnie jest jeszcze korzeń tego grzechu pierworodnego. To dziedzictwo e, niechlubne, które we mnie jest, ono sprawia, że, że trudniej mi jest wykonywać to, co dobre. Ale. Nie chcę tego czynić sam, chcę, żebyś mi pomógł. Kiedy chcemy się zmieniać, ale chcemy to zrobić o własnych siłach, to szybko, szybko doświadczymy tego, że, że tylko chcemy, że to potrwa krótką chwilę, a na dłuższą metę i tak się wysypiemy, i tak y, później będziemy rozczarowani sobą, że chcieliśmy dobrze, ale wyszło jak zwykle. Dlatego niech ta Ewangelia pokazuje nam, Jacy jesteśmy naprawdę, ale niech nas też ustawia w takiej dobrej postawie wobec Pana Boga, wobec Ducha Świętego, który jest sprawcą chcenia i działania zgodnego z wolą Bożą, chcenia i działania. Tylko On może nam pomóc przejść od tego pierwszego etapu chcenia również do tego drugiego etapu działania.